Every breath you take, and every move you make, every bond you break, every step you take, I'll be watching you. Every single day, and every word you say, every game you play, every night you stay, I'll be watching you. Every move you make, and every vow you break, every smile you fake, every claim you stake, I'll be watching you.
Tak, bardzo. Gorąco mi. No weź, nie pytaj się o takie rzeczy.
Ona już płacze.
No.
No włącz, o 15, pamiętaj. Pa. Szkoda, że jej nie ma. Cześć.
Hej.
Ty też. Dla mnie, tak?
Dajcie się, przesuńcie się tam, bo tam będzie takie miejsce, żeby to było bezpiecznie. Co? Jak to się całuje, czy co, ale w tym COVID-zie to wiecie co, może nie?
Może No, dziękujemy.
Wszystkiego najlepszego. Nie może nie stoimy do krzyżyka, bo wiesz co, bo ten COVID, nie?
Oczywiście, oczywiście.
No.
Nie będę płakać.
Nie, nie będziemy płakać. Nie będziemy płakać.
Nie płaczcie, żyjcie dalej miłością.
No błogosławimy was.
Cieszymy się, że to w końcu ta miłość zostanie spełniona.
I życzymy wam miłości też.
Także kochajcie się i bądźcie kochani przez innych, tak życie szczęśliwie jak my wszyscy.
Tak żyjcie. Dziękujemy.
Tak, to nie mogę robić, no serio, ja nie całować, ja nie podpadnę.
Dla rodziców.
Ale
Mama?
Za trud wychowania.
Tak, za 29 w sumie teraz 28 lat trudu wychowania i przygotowania do tego dnia najważniejszego chyba w
29.
25.
życiu.
Dziękuję za wszystko.
Dziękuję pięknie.
Nie, to jest mój.
Ja wstawię do wody.
Muszę ucałować
Potem masz.
Siadły.
Dobra, nie będę
A tu dziękuję przede wszystkim
Nikt się nie może całować, ale my możemy.
Ja sobie obserwuję.
za ciepłe przyjęcie. Za ciepłe przyjęcie jeszcze te 3 lata temu i takie są teraz.
Ja może tego wyłączę, co?
O, widzisz, za przyjęcie 3 lata temu.
Jak Ania wybrała, to dobrze wybrała.
Nam nie jest żal, że jest u nas, ale wam może być żal.
No, ale on trzy, to jedna w tam, jedna w tam.
Jednak. Ale powiem wam, że jesteśmy szczęśliwi naprawdę.
Tak.
Naprawdę. Jesteśmy szczęśliwi i myślę, że szczęściem ich tak samo. To jest najważniejsze.
W ogóle się nie stresujesz.
Nie.
No przepraszam.
To już raz.
No sprawdzamy, no gdzieś tam
Ale powiem ci, najgorsza
Już jest,
ludzie
jest noc przed, a potem to już
coś nie jest.
Tak?
wiesz.
Ja spałam jak zabita dzisiaj.
Tak?
No.
A, to jest ta siła.
Nie do mnie.
Możesz nam
Anno, Macieju, wysłuchaliście Słowa Bożego i przypomnieliście sobie znaczenie ludzkiej miłości i małżeństwa. W imieniu Kościoła pytam was, jakie są wasze postanowienia? Czy chcecie dobrowolnie i bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński?
Chcemy.
Czy chcecie wytrwać w tym związku, w zdrowiu i w chorobie, w dobrej i złej doli, aż do końca życia?
Chcemy.
Czy chcecie z miłością przyjąć i po katolicku wychować potomstwo, którym was Bóg obdarzy?
Tak, chcemy.
Prosimy Ducha Świętego, aby uświęcił ten związek i dał narzeczonym łaskę wytrwania. Niech ich miłość przez Niego umocniona stanie się znakiem miłości Chrystusa i Kościoła. Skoro zamierzacie zawrzeć sakramentalny związek małżeński, podajcie sobie prawe dłonie i wobec Boga i Kościoła powtarzajcie za mną słowa przysięgi małżeńskiej. Ja, Maciej, biorę Ciebie, Anno, za żonę
Ja, Maciej, biorę Ciebie, Anno, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
i że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy jedyny i wszyscy święci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Ja, Anna, biorę Ciebie, Macieju, za męża
Ja, Anna, biorę Ciebie, Macieju, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący,
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
w Trójcy Jedyny i wszyscy święci. Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pobłogosław Boże te obrączki, które poświęcamy w Twoim imieniu. Spraw, aby ci, którzy będą je nosić, dochowali sobie doskonałej wierności, trwali w Twoim pokoju, pełnili Twoją wolę i zawsze się miłowali przez Chrystusa, Pana naszego. Na znak zawartego małżeństwa nałóżcie sobie obrączki. Obrączko żono. Żono, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
Żono, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Mężu, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
Mężu, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
A my wam dodamy otuchy i również wyrazimy naszą radość oklaskami. Tak. Teraz młoda para wróci na swoje miejsca i pomodlimy się w modlitwie powszechnej. Módlmy się za Kościół Święty, aby wszystkie jego dzieci żyły zjednoczone jak jedna rodzina Boża. Ciebie prosimy. Módlmy się za nowych małżonków Annę i Macieja, aby Chrystus obecny w ich życiu umacniał ich miłość i napełniał ich radością. Ciebie prosimy. Módlmy się o pomoc dla nich we wszystkich doczesnych potrzebach, aby znaleźli dobre warunki dla rozwoju rodziny. Ciebie prosimy.
Boję się, no to dawaj.
Wzajemnie. Wzajemnie też. Do miłego zobaczenia.
A tak się przejmuje w kościele. Z jednej i z drugiej strony. Weź tutaj.
O!
A widzisz.
No.
No pamiętam, pamiętam.
Spokojnie. Dziękuję. Ej, daj flaszeczkę, no. Proszę bardzo. Nie ma sprawy.
Szybko brawo.
Dobra. Dziękujemy.
Tak, tak już. Aha, tak chcesz? No dobrze.
Ale zimno! Normalnie poryczałem się gdzieś. Oj, to tak gracisko nie chce zapalić.
O, dam radę.
Dobrze.
No, wesela. Dzięki.